Witam wszystkich bardzo serdecznie. Panie, panów. Po raz kolejny was bardzo przepraszam za to, że nie odzywałem się przez tak długi okres. Ale spójrzcie na mnie, jak ja wyglądam. Żona jest zaniepokojona, bo mówi, że połowę mnie już nie ma. Druga połowa biega nie wiadomo gdzie. No, powiem wam szczerze, znalazłem nową pasję. Jest to dla mnie coś nowego, coś przyjemnego. Spotykam fajnych ludzi. No, jest w ogóle bardzo sympatycznie. No, wchodziłem, oglądałem dwa tysiące fanów. Ludzie, ja bym się w życiu nie spodziewał, że tylu ludzi mnie ogląda. No kurde, felek. Powiem wam, jak, jak zaczynałem jak opowiadać te początki, jakie były, robiłem to z myślą, żeby się z kimś podzielić swoimi, swoimi historiami i nie przypuszczałem, że to aż osiągnie taką dużą skalę. Ogólnie mówiąc tak, niby sukces jest, za, za który bardzo dziękuję. No i tym, którzy mnie krytykują, pod warunkiem, że ta krytyka jest jakaś uzasadniona. W sensie takim, że nie zarzuca mi się kłamstwa, bo, bo mi nie zależy, wiecie, bo tak naprawdę sprzedaję swoją twarz, mówię do was i, i, i tak naprawdę nie mam zamiaru nikogo oszukiwać. Po drugie, e, chciałbym wam życzyć na samym początku e, opowiadania, zanim zacznę, wszystkiego najlepszego w nowym roku. No cóż, no, wesołych świąt Bożego Narodzenia, wspaniałej wieczerzy z rodziną. No i chciałbym się z wami podzielić w myślach, z wami, zaśpiewać kolędę, bo tak, tak naprawdę jesteście wy, tak naprawdę moi fanowie, daliście mi dużą siłę, żebym ja mógł po prostu wyjść z pewnych dołków takich psychicznych, prawda? Widzicie za mną, o, cała siłownia. Żona już powiedziała, że zwariowałem do reszty, że mi odbiło. Stare lata, no a pięćdziesiątka już prawie na karku, także, także wiecie, te lata lecą bardzo szybko. Odnośnie, odnośnie mm, moich sukcesów jeszcze, bo zanim zacznę opowiadać, to wam powiem tak. Wystartowałem rzeczywiście w biegu niepodległościowym, który był wiecznie moim marzeniem. Udało mi się, dobiegłem. Nie wygrałem, ale dobiegłem. Powiem wam, że w czasie biegu wyprzedziłem pluton żołnierzy. Także było to dość fajne, fajne przeżycie, prawda? Zważywszy, że to było w Polsce. Jestem na obczyźnie. Także czasami aż łezka się wokół kręci, tęsknię po prostu za naszymi klimatami.
No, niedawno wystartowałem w biegu takim dość ostrym. To są takie eliminacje, wiecie, do Mistrzostw Anglii. No, oczywiście ja tam jako, jako czysty amator, jako, jako osoba tylko, która była tłem. Na dziesięć mil to jest tak około szesnastu siedemnastu kilometrów. Bo ta trasa tak naprawdę nigdy nie była do końca dobrze zmierzona, ale zakładam szesnaście kilometrów. Dobiegłem, uplasowałem się gdzieś w środeczku, także jestem z tego zadowolony, bo tak jak wiecie, w wojsku jest to tak za bardzo się nie wychylać i być nie na, i być nie na początku, zawsze w środku, to jest tak bezpiecznie. No, następne moje plany jakie są, no cały czas ćwiczę, trenuję, także was też gorąco do tego namawiam. Jeżeli, jeżeli brakuje wam motywacji, to podzielcie się, podzielcie się ze mną swoimi wrażeniami. Ja może postaram się wam w jakiś sposób pomóc, bo tak naprawdę wszystko siedzi tutaj w głowie. Jeszcze jeżeli chodzi o sprawy związane, bo tutaj wiecie, wielu mi zadaje pytania odnośnie wojska, yy, mojej służby wojskowej. Yy, dlaczego, yy, dlaczego ja na przykład nie starałem się czegoś zmienić, dlaczego ja jako osoba, prawda, yy, jako, jako żołnierz, prawda, yy, nie wstąpiłem do jakichś tam organizacji, prawda, solidarnościowych, takich, tamtych. Dostaję takie, wiecie, listy dość, dość poważne. Yy, o, odpowiem krótko. Może jeszcze wtedy nie dojrzałem do takich, do takich zasług, prawda, jak niektórzy nasi wybitni politycy. Ja po prostu byłem zwykłym, szarym chłopakiem. Yy, bolało mnie to oczywiście, że w Polsce jest źle i wydawało mi się, że nie powinno tak być, chociażby z tego względu, że przykładów takich nie miałem, wiecie, takich naocznych, ale na przykład jak poszłem do kina, zobaczyłem film, prawda, to w filmie żał, działo się, że przyniesiono na nasz, przyniesiono na nasz grunt, to ja nie wiadomo, za coś, co obraża wszystko i wszystkich. Więc tyle na tyle mojej prelekcji wstępnie. Yy, jeszcze tak na marginesie powiem, że moje opowiadania o wojsku powoli się kończą. Zacznę nowy cykl. Wielu na was namawia mnie do pisania książki, wielu namawia mnie was do stworzenia płyty, która byłaby sprzedawana, prawda, która by mi tam coś tam dała, prawda, i tak dalej, i tak dalej, nie?
Yy, nie będę na razie się do tego odnosił. Nie będę mówił na razie o swoich planach, dlatego że w życiu różnie bywa, wiecie. Dzisiaj mówię to, jutro będę robił, mogę robić zupełnie coś innego. Ale najważniejsze jest to, że te przesłanie, które i te opowiadania, które, które wam staram się przekazać, yy, są one naprawdę z życia wzięte. I jak co po niektórzy mi zarzucają, prawda, tego, ta, że, że koloryzuję, że... No, ale ja na przykład nie wyobrażam sobie inaczej opowiadać. No bo w sumie, wiecie, same słowa, które byłyby czyste, puste, to tak, tak jakoś nie za bardzo, prawda? A natomiast jeżeli są z lekka ubarwione jakoś, prawda, z małym, z małym, małym zapachem jeszcze na dodatek, który możecie sobie wyobrazić, to dla mnie to jest ciekawsze, prawda? Więc y, zacznę historię o żołnierzu, który był z mojego rocznika, bo wielu z was zadaje mi pytania właśnie o stosunki międzyludzkie, jakie były. Czy komuś nie odbiła szajba, czy, czy stanowiska, jakie oni tam mieli, prawda, to nie doprowadziły do tego, że yy, no, nadużywali tej po prostu władzy w stosunku do innych. Byli tacy żołnierze. Byli tacy żołnierze, którzy po prostu z naszej fali, którzy yy, uzyskując wysoko, wysokie funkcje na kompanii, po prostu wykorzystywali je dla własnych ambicji, które, które notabene nie były tak naprawdę związane z wojskiem, bo wiecie, no, poniżanie drugiej osoby, mówienie mu, że słuchaj, idź tam mi skarpetki wypierz, czy wypastuj mi buty, czy prawda, pościel mi łóżko, czy tam y, zrób mi to, przepierkę, czy, czy, czy przynieś mi to, czy takie wyręczanie się, wiecie, no to, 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 to jest właśnie ta funkcja niby taka. Mało tego, dochodziło jeszcze poniżanie. I nie wiem, może kiedyś oglądaliście film pod tytułem Pociąg. To był film, w którym grupa żołnierzy wraca, przepraszam, idąca do wojska, yy, młodych, znaczy to nie byli żołnierze, tylko cywile, którzy szli poborowi, którzy jechali do jednostki wojskowej, prawda, doprowadzili do tragedii, czyli w czasie takiej jakiejś tam bijatyki w pociągu wyrzucili swojego kolegę z pociągu, pędzącego po pociągu. No.
Ten żołnierz oczywiście pełnił służbę, prawda, idąc do tego wojska był łobuziakiem, prawda, w wojsku okazał się wspaniałym, wzorowym człowiekiem. No i poprzez właśnie to, że został doceniony, poczuł skruchę i przyznał się do, po dwóch latach do, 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 do tego czynu. Postawa, no słuchajcie, niesamowita. Więc y, tu, tu sytuacja może nie wyglądała podobnie, natomiast wyglądała w ten sposób, że yy, nie ukrywam, że wielu ludzi nagrabiło sobie. I alkohol, nie ukrywam, że był w dużej ilościach spożywany, był przyczyną właśnie tragedii, która mo- mogła dojść, a nie doszła. I powiem ci, wam szczerze, że bardzo ci, się cieszę, że do tego nie doszło, bo mogę spokojnie wam to prosto w oczy powiedzieć. Więc sytuacja wyglądała w ten sposób, że